It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you.
Teraz szybka zmiana stroju. Chodź szybko, chodź, chodź, chodź. Nakładamy. Teraz Stasia chce być Mikołajem, tak? Dawaj.
T.
Powiedz cześć, ludzie, tak? My tutaj mamy świąteczny klimacik, robimy sobie od rana. Yy, I tak w ogóle to witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jesteśmy w trójkę w domu, ponieważ Antoś znowu jest chory, wytrzymał raptem e, trzy dni w przedszkolu, e, ma jakąś wirusową infekcję, mocno gorączkuje, ale wiadomo, życie, tak? Ja go teraz trzymam w domu, ponieważ my za tydzień jedziemy już e, w sprawie ortez, e, w sprawie wizyty u urologa, więc mamy taki konkretny wyjazd, więc musimy Antosia szybko postawić na nogi. Także my tutaj się bawimy i spędzamy fajnie czas. Znaczy ja fajnie spędzam czas. Tutaj jest aferka. To? Dobra, nie zrozumieliśmy się, przepraszam. Już jest okej? Pokaż się, Antoś. Tutaj pokaż się. To ja nałożę czapkę, okej? Ja nakładam. Jezu, nie wchodzi na głowę.
Nie, to nie tak.
Dobra.
Tu, tu.
Nakładajcie i się nie kłóćcie, dobra? E, potem w wolnej chwili, w takiej naprawdę, naprawdę wolnej chwili, w ciszy i spokoju będę miała tak, taki moment, mm, to opowiem Wam o wizycie u ortopedy, bo jest to taki trudny temat dla mnie, e, więc chciałabym do tego podejść na spokojnie, powiedzieć, co tam, co tam po prostu się wydarzyło.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night under.
Mamy sobotę, e, jestem sama z Antośkiem w domu. Robert pojechał ze Stasiem na rehabilitację. Niedługo zbieramy się również do moich sióstr piec pierniczki. Wczoraj zrobiłam porządne zakupy, jeżeli chodzi o to. E, kupiłam kolorowe pisaki, jakąś, jakąś posypkę. W tamtym roku piekliśmy pierniki. Antoś już ogarnia, o co chodzi i pamięta z tamtego roku. E, Stasio też w tamtym roku ozdabiał i tak dalej, ale był jeszcze malutki, także myślę, że w tym roku też będzie miał naprawdę przeogromną frajdę z tego powodu. Kochani, dzisiaj o północy zakończyliśmy zbiórkę. Zamknęliśmy, uzbieraliśmy. Na koncie jest ponad dwadzieścia pięć tysięcy.
Chciałabym podziękować. Ja jestem w ogromnym szoku, do mnie to jeszcze nie dociera. To była duża suma pieniędzy do uzbierania. Są większe, są inne zbiórki i tak dalej, ale dla mnie to były duże pieniądze do uzbierania.
Jeszcze.
W pewnym momencie zaczęłam tak troszkę, mm, może nie tyle co jakby przestawać wierzyć w to, że skończymy tą zbiórkę, ale yy, ona ciągnęła się, po prostu strasznie się ciągnęła. Yy, ale tak czy siak zamknęliśmy ją przed końcem roku i chciałabym po prostu z tego miejsca przeogromnie podziękować wszystkim, dosłownie wszystkim, którzy przyczynili się do zamknięcia tej zbiórki. Yy, każdej osobie, która wpłaciła, która udostępniła, która próbowała nagłaśniać tą zbiórkę. Yy, tak, w końcu zakończyliśmy i możemy wejść w nowy rok bardziej stabilnie, spokojnie, jeżeli chodzi o e, po prostu o finanse, tak? No, stasiowe, stasiowe rehabilitacje wcale nie są najtańsze, tego jest, jest dosyć sporo. E, myślę, że ta suma powinna nam starczyć na, na cały rok, także przeogromnie, przeogromnie dziękujemy z całego serducha.
Okej? Mogę?
E, no i co, czekamy na Stasiulka, aż wróci z rehabilitacji, ogarniamy się i jedziemy piec pierniki. Ten vlog będzie chyba taki dosyć świąteczny, bo jutro również będziemy ubierać choinkę, czyli wszystko będzie takie zachowane w klimacie świątecznym.
Katelak.
Bardzo się cieszę i bardzo brakuje mi właśnie takiej swobody, takiej jakby wolności w tym wszystkim, mniej problemów, więc cieszę się, że ten vlog będzie taki dosyć spokojny, ale na sam koniec już w wolnej chwili, kiedy będę miała właśnie chwilę takiego, takiego spokoju, aby z wami dłużej pogadać, opowiem wam, wam o tym ortopedzie, o tych informacjach, bo to dosyć jest dla mnie trudny temat, już wam powtarzałam właśnie w poprzednich nagrywkach, ale no jak wiecie, mój Antoś jest teraz chory, więc jeszcze pewnie posiedzi w następnym tygodniu w domu. Ja będę szukała takiej możliwości, aby spokojnie porozmawiać z wami, ale w tym momencie no nie jest to możliwe. Kompletnie. Co nie?
Ole.
Co nie?
Underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Co robimy?
To ja, Jessica, w nowym vlogu, pierniczki.
Masową produkcję pierników. Znalazłam przepis na pięćdziesiąt sztuk. Będziemy zaraz piec i ozdabiać.
Dzieciaki będą ozdabiać.
My też no. Będziemy ozdabiać. Ja będę ozdabiać, ja będę. Ja zrobię najładniejsze pierniki. Koniec, kropka.
Pojedziemy potem po choinkę?
Nie.
Proszę cię, ty Grinchu jeden!
Nie pojedziemy, nie, dzisiaj nie.
Pojedziemy po choinkę? Pojedziemy, Antoś, powiedz tacie, że chcemy choinkę, tak? No właśnie.
Nie, nie.
Powiedz, chcemy choinkę!
Chcemy choinkę!
Chcemy choinkę!
Nie psuj nam świąt!
Chcemy choinkę!
Nie.
Grinchu, ty jeden!
Nie.
Będziemy ubierać choinkę dzisiaj? Tak? No właśnie.
Dziś na pewno nie. Jutro kupimy choinkę.
Yy, dzisiaj kupimy, a jutro ubierzemy, dobra?
Nie, jutro kupimy.
A teraz będziemy malować ciasteczka, tak? No właśnie.
I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere.
Co to za pogoda? Pada śnieg, jak w białym śnie. Lubię patrzeć, gdy... Tak... Zapomniałam. Pamiętasz dalej tekst?
To ja?
No, kto?
Nie znam tej piosenki.
E, jedziemy po choinkę. Dzieciaki są u, dziecia... Dzieciaki są u dziadków. Jedziemy po choinkę. Białystok jest dzisiaj cały zasypany. Tyle śniegu. Lubisz taką pogodę, Robciu?
Bardzo.
Co?
No bardzo.
Ale na serio się pytam.
No lubię.
Nie masz problemu, jak trzeba samochód odśnieżać?
Nie mam.
Ja mam. Zwłaszcza gdy trzeba na fizjo jechać ze Stasiem z rana.
Ty nawet tego nie robisz.
Robię. Oczywiście, że robię. Dzieciaki nie spodziewają się, że będzie dzisiaj choinka, więc będzie niespodzianka. Yy, I możecie mi wierzyć lub nie, ale Stasio, mimo że jest taki malutki, to naprawdę on ogarnia, o co chodzi już z choinką, ze świętym Mikołajem. Yy, I na choinkę mówi właśnie, jak on mówi?
Ojej.
Kojaj. Kojaj, bo wie, że pod choinką będą prezenty i tak dalej. On ma strój świętego Mikołaja, więc on wie, co to jest święty Mikołaj.
E, Antoś też pierwszy raz w życiu zobaczył Świętego Mikołaja, bo w przedszkolu był. Jeszcze do tej pory nigdy nie robiliśmy e, żadnych takich przy, przebieranek, jeżeli chodzi o Świętego Mikołaja. E, no, także już moje dzieci wiedzą, o co chodzi. Mm, A może w tym roku właśnie byśmy zrobili coś takiego z jakimś przebraniem. E, zawsze jak ten, jak byłam mała, to sąsiad przychodził i udawał Mikołaja z naprzeciwka.
Prosisz sąsiada, to
Ten, ten młodszy. Ja już wiem, że on był Świętym Mikołajem. E, Nie, nie będę prosić. Może, może, może ty po prostu się przebierzesz. Co?
nie mam siły brody.
No to, to robimy. Waty, watę, watę się przykleje, długość masz już w miarę okej. Co myślisz? Robert? Niestety, za każdym razem jak odpalam kamerę, Robert nie jest skory do rozmów. On oczywiście wyraża zgodę, abym go nagrywała, abym prowadziła z nim rozmowy w trakcie nagrywania, z tym, że no po prostu jakaś, to, jakaś, jakaś, jakaś bariera obronna tutaj się u niego aktywuje, także no, w życiu normalnym, takim no, naszym, codziennym, zwykłym życiu jest Robert, no, Robert jest normalnym chłopem. Da się pogadać, da się pożartować. Yy, czekam sobie w samochodzie, jestem sama. Robert poszedł do babci, bo u babci mamy, yy, jakby to nazwać, yy, taką kanciapę po prostu, w której przechowujemy wszystkie swoje rzeczy i tam właśnie są nasze ozdoby choinkowe, także przy okazji yy, musimy je odebrać. Właśnie poszedł szukać, ja sobie siedzę w samochodzie. Jest minus trzy stopnie, ale ten śnieg topi się od razu, nie wiem, o co chodzi. Żeby jest cała mokra, jakby padał deszcz.
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree. Then maybe this year Santa's coming home to me.